Śmingus dyngus jest wesoło, usia, siusia, usia, siusia, wszystko tańczy, skacze w koło, usia, siusia, usia, sia. Felek bańkę wziął pod boki, usia, siusia, usia, siusia, elegancko stawia kroki, usia, siusia, usia, sia. Wszystko się zabawia żwawo, wybijają w lewo, w prawo, Felek aranżuje klawo naszą polkę, usia, siusia, tra la la. Antek na harmonii gra, tra la la, on przebiera klawo zna, tra la la. Baw się bracie, póki czas, skoro bracie na zabawę prosto tutaj wrac. Tra la la, Antek na harmonii gra, tra la la, on przebiera klawo zna, tra la la. Baw się bracie, póki czas, skoro bracie na zabawę prosto tutaj wrac.
Dobry wieczór. Tak właśnie na mokro rozpoczął się dla wielu z nas świąteczny poniedziałek. Dzień przyniósł także inne wydarzenia.
Gdzie spotykają się, i to tłumnie, krakowianie w drugi dzień wielkanocnych świąt? Oczywiście na Emausie. Pod klasztorem Norbertanek, pomiędzy Wisłą a Rudawą, zaroiło się od barwnych straganów i kramów. Mnóstwo różnorodnych zabawek, piszczałek, świecidełek. Atmosfera i krajobraz prawdziwego świątecznego festynu z cukrową watą na patyku, drewnianymi, malowanymi ptakami, sercami z piernika dla swojej wybranki i oczywiście z ludową krakowską kapelą.
Nie mam spirytusu, ni święconej wody, panny się starzeją, a ja stale młody. Panny się starzeją, a ja stale młody.
Ekolodzy maszerowali dziś w Szczecinie. Była to legalna manifestacja zwolenników ochrony środowiska naturalnego. Zgromadziła kilkuset przeciwników energetyki atomowej. Na zakończenie odbył się wiec w Teatrze Letnim. Zbierano podpisy pod petycją do Sejmu w sprawie zaprzestania rozwoju energetyki jądrowej.
Ja najpierw weszłam do samochodu, usiadłam, to ona jak z babcią będzie szła, to
Święta również spędzaliśmy w taki sposób.
No i faktycznie wyszła z babcią,
Przy świątecznych stołach, w rodzinnym gronie, wśród najbliższych i przyjaciół. Byliśmy również na spacerach. Było słonecznie i ciepło. Święta również spędzaliśmy na zielonej trawce i nad wodą. Przybiorą.
To nie o to chodzi, czy biorą. Odpoczywam sobie nad wodą i czekam na taką rybę.
No i już świąteczne powroty. Nad wyjazdami na święta czuwał milicyjny helikopter i reporter Polskiego Radia.
Święta, święta i już po.